Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekamy.
osiemnastego grudnia w Teatrze Cogitatur w Katowicach odbyła się Wigilia Artystyczna Pałacu Młodzieży. W programie imprezy znalazło się otwarcie wystawy pokonkursowej szopek noworocznych Mała, Mniejsza, Najmniejsza oraz program artystyczny kolęd, pastorałek i tańca.
Od paru ładnych już lat świętujemy to wspaniałe święto właśnie w artystyczny sposób. A więc ten konkurs na szopkę noworoczną, są warsztaty świąteczne, malowaliśmy już kartki świąteczne, robimy paczki na prezenty, no i kolendy.
Konkurs na małą szopkę, na małą szopkę, szopkę w miniaturze, w małej formie rzeźbiarskiej. Myślę, że konkurs o tyle magiczny, że co roku przyciąga coraz więcej dzieci, ma jakąś w sobie siłę. I promujemy tutaj w, poprzez tradycję, poprzez pewien element trwałej kultury to, co jest najpiękniejsze, czyli sztukę nieskażoną, sztukę bardzo szczerą, sztukę wynikającą z potrzeby serca, obserwacji, jakiejś refleksji poniżej piętnastu lat, czasami mocniejszej niż dorosłego człowieka.
Konkurs szopek z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością.
Poziom, poziom co roku jest bardzo wysoki, a w tym roku ta magiczna dwunastka spowodowała, że nie jestem mocny w arytmetyce, ale czterystu młodych artystów, małych artystów wzięło udział w konkursie z dwudziestu ośmiu ośrodków całego województwa. Przyznaliśmy nagrodę główną, takie Grand Prix dziecięce. To przepiękna szopka, która jest w ekspozycji, szopka witrażowa w szkle artystycznym. Ponadto dwanaście nagród głównych, dwanaście wyróżnień i dwanaście nagród zbiorowych za instalacje artystyczne.
Prócz różnego rodzaju występów dzieci otrzymały to, co lubią najbardziej.
Słodkości, pachnące pierniki, cukierki, czyli to, co na Wigilię jest potrzebne. Zaczynamy świętować po prostu święta Bożego Narodzenia. Teatr Cogitatur, który oswajamy od roku, ponieważ pałac się remontuje, bardzo nam sprzyja. Ludzie bardzo lubią tutaj przychodzić.